Witam Państwa na kolejnym spotkaniu z cyklu Osoby z Niezwykłością. W tym odcinku porozmawiamy o rozwoju umiejętności menadżerskich. Ja nazywam się Aleksandra Karasińska, jestem dziennikarką i ekspertką do spraw D E I, a ze mną jest Agata Spała-Zakrzewska, prezeska H R Fair Play Przedsiębiorstwa Społecznego, ekspertka do spraw zatrudnienia osób z niepełnosprawnością i dostępności. Witaj, Agato.
Dzień dobry.
Wiesz co, często się mówi, że żyjemy w takim wieku zakłóceń i to są zakłócenia technologiczne, bo przeżywamy kolejne fale rewolucji technologicznej, przez to zmienia się też bardzo otoczenie biznesowe, ale też bardzo szybko zmienia się rynek pracy. Jakie są według Ciebie takie najważniejsze umiejętności, które powinien posiadać skuteczny menadżer w tym dzisiejszym szybko zmieniającym się środowisku pracy?
Ja myślę, że właśnie przez to, że ten świat się dzisiaj tak szybko zmienia, tyle mamy, można powiedzieć, branż, które intensywnie się rozwijają, ale my się też zmieniamy jako społeczeństwo pod kątem jakby naszej różnorodności, pokoleń na rynku pracy, wyzwań, które się wiążą dzisiaj z chociażby ze zdrowiem psychicznym, z potrzebami, które mamy jako ludzie na rynku pracy, to na pewno to, co pierwsze mi przychodzi do głowy, to pewna elastyczność. Elastyczność um, dopasowania um, jakby swojego sposobu zarządzania do tego, czego dzisiaj ludzie potrzebują. Ale też szukania w tym pewnej równowagi, odpowiadania na te potrzeby, aby realizować też cele biznesowe, które pewnie jako organizacja po prostu mamy. Ja zajmuję się zatrudnianiem osób z niepełnosprawnością i faktycznie jest to taki temat, który bardzo często um, osoby zarządzające zespołami um, pytają o to, w jaki sposób, um, jakby to powiedzieć, jak w tym obszarze się odnaleźć. To myślę sobie, że też często nawiązuję do tej elastyczności potrzeb, zwracając uwagę też na to, że osoby, które mogą mieć jakąś niepełnosprawność, też te potrzeby mają różne. I ja poruszam się na wózku Natomiast no właśnie osiemdziesiąt procent niepełnosprawności jest niewidocznych i czasami te potrzeby też są niewidoczne, więc myślę sobie, że mówiąc w ogóle o pewnych zmianach, o takiej szybkości, ta elastyczność jest chyba takim pierwszym słowem, który od razu intuicyjnie mi się pojawia, ale jeszcze jest jedna rzecz, że przez to, że ta różnorodność dzisiaj jest tak duża, ze względu nie tylko na niepełnosprawność, ale i na współpracę z osobami z różnych kultur. Nasze, czasami jest tak, że w jednym zespole pracują osoby, które są już w wieku przedemerytalnym i młodzi ludzie, którzy dopiero przyszli do tej firmy. To myślę sobie, że to jest właśnie ta kwestia też takiej jakby pod kątem zarządzania, rozwoju dzisiaj nazywamy takie, takiego inkluzywnego przywództwa, też odpowiedzi na to, że my w zespole możemy mieć też różnych ludzi, którzy mają różne potrzeby.
Mówiłaś o elastyczności i zastanawiam się, jak wygląda to z Twojego doświadczenia, jakie najlepsze są praktyki w zakresie szkolenia menadżerów, tak aby byli przygotowani na wspieranie, rozwijanie talentów osób z niepełnosprawnością. Jak w ogóle powinna działać taka firma na różnych etapach, od rekrutacji poczynając, aby osoby z niepełnosprawnością mogły w takiej firmie, w takiej organizacji rozwijać swój potencjał?
To tutaj myślę, że przede wszystkim trzeba podejść do tematu kompleksowo. Często firmy, które chcą bardziej otworzyć się na współpracę z osobami z różną niepełnosprawnością, no, zwracają się na przykład do mnie o takie, takie wsparcie w tym zakresie. I często mówię o tym wprost, że jeden webinar nam nie zmieni nagle jakiś, nie wpłynie nagle na zbudowanie dużej otwartości. Myślę sobie, że to, z czym ja się nadal spotykam, to to, że um, wiele jest nadal stereotypów różnych, takich obaw we współpracy, e, takich obaw o to, że ta osoba, nie wiem, nie będzie, że ta niepełnosprawność odbiera pewne kompetencje, że odbiera sprawczość, że, um, że taka osoba nie będzie efektywna w pracy, że może ja muszę ją jakoś inaczej traktować. Czasami pojawiają się takie wprost obawy, ja tutaj mówię o takich pytaniach, które jakby do mnie trafiają od osób zarządzających na przykład, czy ja, nie wiem, w jaki sposób ja mogę i czy w ogóle mogę rozmawiać o tych potrzebach, czy to nie będzie w jakiś sposób ingerujące. To, jak, to, to, co warto zrobić, to przede wszystkim podjąć działania, które sprawią, że niepełnosprawność nie będzie tabu w naszej firmie. Bo niepełnosprawność często jest, no jakby to powiedzieć, pewnym doświadczeniem. Ja często mówię, że jest faktem z mojego życia. Natomiast nie definiuję tego, jakie ja mam kompetencje, jakie mam umiejętności. I tak samo jest w przypadku osób różnych, z, z, czy to będą osoby z niepełnosprawnością, czy, czy osoby, nie wiem, neuroróżnorodne. Natomiast myślę, że jak powiedziałam o tym, że trzeba podejść kompleksowo, to tutaj faktycznie warto spojrzeć od takiego momentu w ogóle komunikacji z osobami, jakby to powiedzieć, kandydatami, kandydatkami, jaki my mamy wizerunek jako firma, czy faktycznie te wartości, które pokazujemy, czy o które deklarujemy, czy one są widoczne. Dlatego, że tu zaczyna się cały proces w ogóle, jakby to nazwać, zaproszenia tego kandydata czy kandydatki, żeby, żeby chciał odpowiedzieć na nasze ogłoszenie, tak? Żeby faktycznie dołączył do naszego zespołu. No i wtedy pojawia się jakby pierwszy taki moment, jakby zaplanowania w ogóle procesu rekrutacji, zastanowienia się, czy nasze ogłoszenie, ono jest inkluzywne. Czy my na przykład tam wskazujemy jakieś warunki, które mogą być war- ważne dla osoby z niepełnosprawnością, albo czy mówimy o pewnych udogodnieniach, które na przykład mogą być ważne z poziomu osoby z niepełnosprawnością. Drugi moment jest taki, kiedy my spotykamy się z tym kandydatem czy kandydatką, w jaki sposób my rozmawiamy na rozmowie rekrutacyjnej, czy faktycznie mm, też, tak to nazwę, czy jest taka kultura, że ten kandydat na przykład może bez obaw, bez przeszkód powiedzieć o tym, że ma pewne potrzeby na przykład związane z niepełnosprawnością. Później często mówię, że jest taki kolejny etap, etap wdrożenia, onboardingu, w jaki sposób my mamy to zaopiekowane w temacie wspierania i jakby wdrożenia osoby z niepełnosprawnością. No i później przychodzi taki moment zarządzania zespołem. I teraz myślę, że chciałabym, żeby to mocno wybrzmiało, że to nie jest, że to, to nie jest tak, że my musimy zaplanować jakieś specjalistyczne procesy, które są inne dla osób na przykład z niepełnosprawnościami, a inne będą dla innych kandydatów. Nie, tylko chodzi tutaj o to, że właściwie cały czas dojdziemy do pewnej kultury, tak? Do takiej kultury zaufania, otwartości. Natomiast myślę, że te szkolenia są um, bardzo istotne. I ja też to widzę, jak duża jest potrzeba wiedzy, jak duża jest potrzeba zderzenia się czasami ze swoimi stereotypami, tak? Co ja na przykład myślę, co ja uważam o osobach z niepełnosprawnością, czy przypadkiem tam coś mnie nie blokuje, żeby zaprosić taką osobę do zespołu. E, warto wtedy podejmować takie działania, żeby się też z tym zmierzyć, żeby sobie to dobrze ustawić.
Mówisz o tym doświadczeniu z różnymi firmami, jak pytają cię o różne, czasem proste rzeczy, o język, o rekrutację, o kulturę, o dostosowanie. Co według ciebie pomaga menadżerom, właśnie którzy chcą być otwarci, chcą zmieniać kulturę firmy na, na rzecz właśnie tego tworzenia inkluzywnego środowiska pracy? I ja sobie myślę, że taki leadership, który pozwala na to, jest bardzo ważny.
To, co jest potrzebne, to na pewno wiedza, czyli taka wiedza od, bym powiedziała, takich aspektów prawnych, które oczywiście są bardzo istotne, poprzez taki aspekt bardziej świadomościowy, jak taka osoba funkcjonuje, jakie może mieć potrzeby. Podanie sobie, tak to nazwę, jakby samemu czy samej, takiego przyzwolenia, że niepełnosprawność nie jest tematem tabu, że ja mam prawo też wiedzieć o tym, jakie potrzeby ma mój pracownik, po to, żeby stworzyć mu dobre warunki, bezpieczne i pod kątem fizycznym, i pod kątem takim bardziej, bym powiedziała, psychologicznym, ale też, żeby po prostu nie obawiać się rozmawiać o tych potrzebach na przykład podczas takiego wdrożenia, prawda, pierwszej rozmowy menedżerskiej. Na pewno to, co jest taki potrzebne w temacie zarządzania zespołem, to też jakby kształtowanie takiej, ja to nazywam takiej kultury zaufania. I to widać, bo faktycznie jest tak, że też często mówię o tym, że osoba zarządzająca, jeżeli ma, jest przekonana do wartości, która płynie z tej różnorodności, samą osobę z niepełnosprawnością traktuje tak samo jak każdego innego pracownika, to też zespół widzi, że jest to osoba taka sama jak my. Że my tutaj, nie wiem, nie musimy jakiś specjalnie traktować takiej osoby, a to faktycznie pojawia się czasami jako taka wątpliwość, czy na przykład, nie wiem, jak zespół zareaguje, albo czy ja jako menadżerka muszę jakoś przygotować ludzi na taką współpracę. Jak my jesteśmy otwarci i my swoją postawą pokazujemy, że dla nas to nie jest jakiś temat, nie wiem, tabu, tabu, nie jest to temat wyjątkowy, że ja patrzę na kompetencje tego człowieka, a nie na jego niepełnosprawność, to bym powiedziała, że ludzie za tym idą, że widzą, że to jest po prostu okej, tak? I że tutaj nie musimy się jakoś bardzo stresować tym.
Powiedziałaś słowo zaufanie i ja przypomniałam sobie, jak dużo na ten temat było dyskusji w pandemii i po pandemii, kiedy pojawiła się, pojawił się bardzo powszechnie temat pracy zdalnej, pracy też elastycznej. Zastanawiam się, jak według Ciebie dzisiaj menadżerowie, właściciele firm, organizacji powinni myśleć o tym wdrażaniu pracy zdalnej czy pracy elastycznej w kontekście zaufania właśnie.
Tak, to te, temat zaufania, jak poruszyłaś, to faktycznie w tym obszarze pracy zdalnej jest kluczowy, bo um, ja myślę, że jakby ogólnie jest wyzwanie dzisiaj, prawda, w tym, że ta praca zdalna nie daje nam takiego bezpośredniego kontaktu. Nie ma tej atmosfery, kiedy możemy pójść wspólnie na lunch do kuchni w pracy, prawda, czy na kawę i, i mamy to, to poczucie większej bliskości, wymiany chociażby nawet informacji, co u nas słychać poza pracą. I na pewno potrzebne są takie działania, które faktycznie jakby integrują w jakiś sposób ten zespół zdalnie.
Natomiast myślę sobie, że tu ta zasada zaufania do, do pracodawcy, ale też znaczy do menadżera, a menadżera do ludzi jest kluczowa. Ale jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której sobie pomyślałam w kontekście pracy zdalnej i na przykład współpracy z osobami z niepełnosprawnością czy z neuroatypowością, że jedną z takich zasad, z którymi się spotykam na takich spotkaniach, szkoleniach zdalnych jest to, żebyśmy wszyscy włączyli kamerę, bo kiedy mamy włączoną kamerę, to wydaje się, wydaje nam się, że wtedy już no, jakby wszyscy słuchają i wszyscy są e, zaangażowani. Natomiast jak mówimy o pewnej elastyczności i zaufaniu do osób, z którymi pracujemy, to może być tak, że mamy w zespole na przykład osobę neuroatypową, dla której ta włączona kamera, albo osobę, która ma jakieś wyzwania w koncentracji, dla której ta włączona kamera jest na przykład czymś, co powoduje trudność w koncentracji na spotkaniu, na temacie. Właśnie powoduje wprost przeciwnie, że ja, nie wiem, usztywniam się albo jest mi, nie wiem, trudno się otworzyć poprzez to, że mam włączoną tą kamerę, bo na przykład działają na mnie bodźce, które widzę jakby sensorycznie. I ja na przykład uważam, że kiedy my zaufamy i nawet jeżeli, ja wiem, że my lubimy siebie widzieć, ale teraz pytanie, jeżeli na przykład jest osoba, która ma taką potrzebę, że ja lepiej funkcjonuję, jak mam włączoną tę kamerę, ja jestem, ja z wami rozmawiam, no to pytanie, czy powinniśmy się upierać wtedy jednak nie, musisz mieć włączoną tę kamerę, czy jednak właśnie elastycznie powiedzieć, okej, ja ci ufam, wyłącz tą kamerę, pokaż nam się może od czasu do czasu, bo będzie tak nam przyjemnie, ale masz do tego prawo, że, że możesz ją po prostu wyłączyć, jeżeli to wpływa na, na, w jakiś, na, w jakiś sposób na, na, na twoją tutaj skuteczność i efektywność.
Agata, znowu odwołam się do Twojego doświadczenia i zapytam o to, jakie korzyści dla pracodawcy może przynieść zatrudnienie osób z niepełnosprawnością i czy możesz dać jakieś przykłady konkretne?
Mhm. Ej, pomyślałam sobie o tym, że jakby mówiąc o korzyściach w zatrudnianiu osób z niepełnosprawnością, to od razu mi przyszło do głowy jakby ogólna korzyść, która wynika z tego, że my jesteśmy różni. Że osoby z niepełnosprawnością często mogą wnosić do zespołu pewną nową perspektywę. Perspektywę, która na przykład wiąże się z tym, jak, jak wygląda nasza przestrzeń w pracy. I powiem ci, powiem Ci taką ciekawą historię, jak w jednej z firm poprzez taki jakby sprawdzanie takiej dostępności w miejscu pracy pod kątem zatrudniania osób z niepełnosprawnością, okazało się, że podczas audytu pomieszczenia w kuchni Mikrofala jest dosyć wysoko umieszczona i na przykład osoba, która jest, nie wiem, na wózku, czy byłaby z niższym, niskim wzrostem, no będzie miała trudność po prostu z tego skorzystania. Jedną z rekomendacji było to, żeby tą mikrofalę przenieść po prostu niżej, troszkę inaczej zaadaptować tą kuchnię. No i co się okazało? Okazało się, że tak naprawdę to, że nagle ktoś nie musiał się wspinać gdzieś tam wysoko po prostu odgrzewać sobie jedzenia, wpłynęło na to, że inni pracownicy zaczęli z tego też chętniej korzystać, tak? Że okazało się, że coś, co było na początku z taką myślą, że to będzie dla osób z niepełnosprawnością, okazało się, że wszyscy z tego skorzystali, nie?
No, przy, przychodzi mi do głowy też to, co powiedziałaś wcześniej, kiedy rozmawiałyśmy przed nagraniem, że czasami osoby neuroatypowe na przykład potrzebują się wyciszyć albo mniej bodźców mieć, ale to przecież też jest czasem korzyść dla innych pracowników.
A tak, dokładnie. Dokładnie o tym rozmawiałyśmy, że czasami ja dostaję też takie pytania, jak, jakby jakie warunki stworzyć, czy jest jakaś konieczność przystosowania, przygotowania tego miejsca pracy. No i kiedy rozmawiamy o takich mm, konkretnych usprawnieniach, tak to nazwę, takich racjonalnych usprawnieniach, tak, to okazuje się, że jeżeli my stworzymy e, miejsce, gdzie można się wyciszyć, gdzie ja mogę odejść na chwilę, e, nie wiem, w pewien sposób się trochę odbodźcować i my myślimy, że to jest tylko miejsce dla osób neuroatypowych, no to, to się mylimy, bo tak naprawdę my wszyscy dzisiaj potrzebujemy też e, takich miejsc, gdzie możemy chwilę odpocząć, gdzie e, możemy w spokoju e, pomyśleć, gdzie możemy mieć w spokoju przerwę. I faktycznie tak, o tym rozmawialiśmy, że te, te rozwiązania, które czasami myślimy, myślimy, że są specjalnie dla jakiejś grupy, okazuje się, że wszyscy z nich korzystamy, bo są po prostu komfortowe, odpowiadają na nasze potrzeby.
Zastanawiam się, jakie spotykasz w pracy swojej doradczej też najczęstsze wyzwania związane z zarządzaniami takimi różnorodnymi zespołami. One oczywiście mogą być w bardzo różny sposób różnorodne, czy to wiekowo, kulturowo, czy właśnie z zatrudnieniem osób z niepełnosprawnością, czy neuroróżnorodnością. I jakie to są najczęstsze wyzwania, które pracodawcy zgłaszają?
Ja bym powiedziała tak, od takich czasami mm, formalnych i, i które są bardziej oparte na um, aspektach prawnych, które w Polsce obowiązują pracodawców, na przykład, którzy zatrudniają osoby z niepełnosprawnością, jak na przykład to, że osoba, która ma orzeczenie, może, skoz- może skorzystać z krótszego czasu pracy.
Ale okazuje się, że kiedy jakby rozmawiam z różnymi firmami, z różnymi menadżerami, to nawet ten krótszy czas pracy, on jakby jest, formalnie można spokojnie jakby znaleźć na to rozwiązania. Natomiast ja cały czas dążę do tego i cały czas to widzę, że największym wyzwaniem nadal jest to, co my mamy w głowie, jak my podchodzimy do tematu czyjejś różnorodności, bo to nie musi być niepełnosprawność czy neuroatypowość, tak? Jakby mogą być to bardzo różne potrzeby, które wynikają z obecnej sytuacji, w której jesteśmy. Pomyślałam sobie też o tym, bo rozmawiamy też o tym, jakie, jakie są te wyzwania i ja na przykład coraz częściej spotykam się też z tym i myślę, że warto mieć gdzieś z tyłu głowy też pewne wyzwania, które pojawiają się w obliczu też tego, jak świat się zmienia, jakie my mamy wyzwania i e, na przykład coraz częściej pracujemy nad tym, jak tworzyć taki zespół, gdzie na przykład osoby doświadczają kryzysów zdrowia psychicznego, gdzie jak odpowiadać, prawda, na, na różne sytuacje trudne, które się dzieją. I to też pokazuje, że no, jakby nie można się zatrzymać, że to, że świat się zmienia, że potrzeby ludzi się zmieniają, że, mm, że też my się zmieniamy jako ludzie, no to pod kątem zarządzania zespołem też musimy cały czas się uczyć nowych rozwiązań, podejścia, tej elastyczności, tej otwartości na czyjeś wyzwania też.
Bardzo Ci dziękuję. Agata Spała-Zakrzewska, trenerka i audytorka dostępności. Dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję też Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne spotkania z cyklu Osoby z Niezwykłością. Spotkania te odbywają się w ramach kampanii społecznej Osoby z Niezwykłością, realizowanej przez Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej ze środków samorządu województwa mazowieckiego.